Nieważne czy Tim Curry, czy Bill Skarsgård, Pennywise to już jest ikona horroru. Proszę bardzo, nawet na moją koszulkę trafił i dlatego dzisiaj opowiem Ci o ciekawostkach związanych z produkcją tych właśnie trzech filmów. Tim Curry zagrał wiele świetnych postaci, czy to chociażby Rocky Horror Picture Show, czy Legend, czy uwielbiany przez nas Kevin sam w Nowym Jorku, ale rzeczywiście ta postać Pennywise'a, w którą się wcielił w latach 90. sprawiła, że jest ikoną horroru i nie ma możliwości, żeby rzeczywiście zaprzeczyć.
Nie.
A nie było to takie pewne, ponieważ kiedy Tommy Lee Wallace, czyli reżyser tego właściwie miniserialu, ale ja będę używał nazwy filmu, poprosił go, słuchaj stary, zagrasz, wystąpisz? Nie bardzo, nie bardzo był zainteresowany, ponieważ dopiero co wystąpił w filmie pod tytułem Legend, Legenda i tam było dużo, bardzo dużo charakteryzacji i on nie chciał, powiedział, stary, no daj spokój, siedziałem tyle godzin w krześle, nie chcę, nie chcę, nie, nie, dziękuję bardzo, nie znam się, zarobiony jestem, nie ma nawet kiedy załadować taczki.
Co?
No ale udało się rzeczywiście przekonać reżyserowi, powiedział, słuchaj, będzie trochę mniej charakteryzacji niż tam, bardzo zrobimy tylko co tylko możliwe. Dlatego kiedy na przykład jest ostatnia scena, bo w ostatnie 20 minut w ogóle Tim Curry nie pojawia się w filmie, w ogóle go tam nie ma. Był pomysł, że okej, to będziemy Tima Curry'ego przebierać w te wszystkie postacie, ale potem stwierdzono, nie, no to będzie zbyt dużo czasu, bo skoro będziemy musieli najpierw zrobić jeden raz, potem dwa, to z godzina, 2, 3, 4, oczywiście długo będzie trwała całkowita charakteryzacja, więc stwierdzono, że Tim Curry pojawi się raz jako Pennywise, a później też będą inne osoby. I rzeczywiście zaoszczędziło to mnóstwo czasu, mnóstwo kłopotu Timowi Curryowi, Curry'emu, no dokładnie wiesz jak to jest. I zgodził się, ponieważ, no nie czarujmy się, któż nie chciałby wystąpić w ekranizacji powieści Stephena Kinga, mimo że ich zakończenia są, no jakie są. A o fakcie, że Tim Curry świetnie się wcielił w tęże rolę, nie tylko świadczą informacje o tym, że dzieciaki jak najbardziej w pierwszej części tego filmu nie chciały w ogóle przebywać koło niego, kiedy był w pełnej charakteryzacji. Nie, nie, dziękuję bardzo, on taki jakiś taki dziwny, straszny i w ogóle niekoniecznie dobry. A tyle brakowało tak naprawdę, żeby Alice Cooper otrzymał rolę Pennywise'a, ale jakoś chyba na szczęście się nie zgadało i wydaje mi się, że dobrze. No, jemu wystarczy rola ojca Freddy'ego Krugera, więcej chyba nie potrzeba. Również tutaj mam napisane Jimmy Carrey. Tak, jak najbardziej ten Jimmy Carrey, właśnie wtedy jeszcze James Carrey tak miał, tak wtedy się nosił. Starał się o rolę Ediego Kaspbrak'a i był ponoć również tylko tyle, żeby otrzymać angaż, ale się nie udało, nie zagrało coś, no, nie wiadomo, nie domyślam się, że były to warunki finansowe, no bo jak jesteś aktorem nieznanym, to na dobrą sprawę nie możesz stawiać warunków i wydaje mi się, że po prostu okazało się, że ktoś jest lepszy, ktoś jest fajniejszy. Również Tommy Lee Wallace nie był pierwszym wyborem reżyserskim, a pierwszym wyborem był George A. Romero. Tak, ten oczywiście od Nocy Żywych Trupów, Świtu Żywych Trupów i tak dalej, i tak dalej.
Rozpoczął prace preprodukcyjne, pracę nad scenariuszem, no ale wytwórnia przeciągało się, przeciągało się, oczywiście, oczywiście, jak najbardziej. I co?
Gówno.
I udało się. I rzeczywiście udało się im sknocić wszystko, ponieważ mówił, słuchajcie, ja nie będę więcej czekał, dziękuję bardzo, ja zarobiony jestem, ja w tym momencie idę kręcić Noc żywych trupów, tak, 1990 rok, dziękuję bardzo, wynoszę się. No i zostawił robotę, że tak powiem, w pół kroku. Nie było to jego pierwsze doświadczenie z twórczością Stephena Kinga. Jakiś czas wcześniej miał robić Cmentarz dla zwierząt i było podobnie rzeczywiście. Znowu się przyciągało, przyciągało, więc odpuścił. Tommy Lee Wallace stwierdził, że jego mentorem był John Carpenter. To jest taki ukłon w stronę właśnie mgły, w stronę Halloween, bo rzeczywiście tak chciał ten film poprowadzić. I muszę przyznać, że mu się udało, bo rzeczywiście ten miniserial, ten horror robił wrażenie. Naprawdę robił wrażenie wiele lat temu był zrobiony i mnóstwo. Kiedy został wyświetlony po raz pierwszy w telewizji, bo to jest, no jak mówię, miniserial, film telewizyjny. Ja akurat widziałem go w telewizji jako jeden trzygodzinny film, więc rzeczywiście robił wrażenie, sprawił 20, bodajże 5 milionów domostw, nie widzów, ale domostw. Obejrzało ten film, pierwszą jego część, więc rzeczywiście był to jeden z najlepszych wyników w tamtym roku. No i okazało się, że tak, jak najbardziej, to jest to, co tygryski lubią najbardziej. I musieliśmy czekać długo, bardzo długo, 27 lat na to, ażeby ktoś wziął i zrobił nową wersję. Mówią, że nie jest, że nowy Pennywise to nie jest nowa wersja, tylko to jest po prostu inna, nowa, zupełnie odrębna adaptacja. Prace nad nowym filmem trwały kilka lat, rzeczywiście bardzo długo to trwało, no i wytwórnia miała zagwozdkę, ponieważ na początek muszą znaleźć rewelacyjnego, świetnego, super ekstra fajnego i tak dalej, i tak dalej aktora do roli Pennywise'a, do roli tytułowej. Więc kogo wzięli? Już ci odczytam, proszę bardzo. Zastanawiali się nad między innymi Johnny Deppem, Tildą Swinton, Richardem Armitage, Tom Hiddleston, Jackie Earle Haley, niekoniecznie, bo Krugerem był nierewelacyjnym, Jim Carrey po raz wtóry się pojawił na celowniku, Kirk Acevedo, Willem Dafoe, Paul Giamatti, Hugo Weaving, Doug Jones, Channing Tatum. To rzeczywiście były takie osoby. Również zainteresowanymi i już tyle. Brakowało do podpisania kontraktu był Ben Mendelsohn. Okazało się, że on się zgodził, wszystko w porządku, tylko chciał za dużo mula, chciał za dużo kasy, więc wytwórnia powiedziała: nie, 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 nie ma takiej możliwości, nie płacimy. Okej, no to papa, do widzenia, żegnam się. Kolejnym wyborem był Will Poulter, tak jak najbardziej znany aktor, i zgodził się, dogadali się w kwestii kasy, wszystko i tak dalej, ale tak samo jak to miało miejsce przy okazji George'a A. Romero względem pierwszej części, tutaj również wytwórnia przeciągała, przedłużała. No i w pewnym momencie Poulter mówi: dobra, czas, dziękuję bardzo, ja zmykam, idę robić inne projekty. I wtedy stwierdzono, okej, no to trzeba zrobić przesłuchania, tak zwane casting. No i kogoś musimy wziąć, więc o, tu jest jakiś facet, on się nazywa chyba Bill Skarsgård czy coś, może on niech przyjdzie, niech on się pokaże, zobaczymy, co z niego wyszło. I rzeczywiście wyszło to, co my w tym momencie znamy, a tak naprawdę Andy Muschietti stwierdził, że to był jego pierwszy i jedyny wybór. To był pierwszy wybór, którego on mógł dokonać, bo wcześniej oczywiście decydowała wytwórnia, więc rzeczywiście jakoś to się udało i Bill Skarsgård przyszedł i sprzedał się całkowicie super świetnie ekstra, ponieważ ten jego śmiech, ten dziwaczny, on stwierdził, że No skoro jestem klaunem, to muszę w jakiś sposób to sprzedać, muszę mieć dziwne śmiechy. I zaczął sobie trenować. Mówi, jadę na przesłuchanie, oczywiście cały w uniformie, bo wytwórnia nalegała, że wyjechał w uniformie, siedzi za kółkiem i stoi na czerwonym, opuszczone szyby i on nagle zaczyna się śmiać w jeden sposób. Potem drugi. Ludzie się patrzą na mnie jak na debila, ktoś przechodzą na pasach, tutaj siedzą w kawiarni. Ja mówię, o co chodzi z tym facetem? Normalnie masakra. I gdy już doszło do finału, to właśnie był Bill Skarsgård oraz Hugo Weaving. Tych dwóch panów było w finale walki o tęże rolę, ale okazało się, że Hugo Weaving nie potrafi zagrać przyjaznego, kids friendly, czyli przyjaznego dla dzieci klauna. On oczywiście potrafi tylko wredotę zrobić, tylko rzeczywiście straszaka, a Skarsgård potrafił i jedno, i drugie, więc wytwórnia powiedziała, ok, Skarsgård, you are the man, ciebie chcemy i ty wbijasz. No i rzeczywiście udało się i reszta tak naprawdę już jest historią. Ale zanim ci wszyscy panowie się pojawili, to wytwórnia stwierdziła, ok, no to może my zaproponujemy rolę Timowi Curry'emu.
Nie.
Oczywiście, że tak. Zrobił rewelacyjną robotę w latach 90., może teraz będzie chciał. No ale Tim Curry mówi, słuchajcie, ja już raz zagrałem. Według was zrobimy świetną rolę i wystarczy. Nie ma co odcinać kuponów, bo ktoś potem powie, że to jest parodia, ktoś inny, że nie wyszło i tak dalej, będę porównywany. Nie, dziękuję bardzo. Ja już raz zagrałem tę rolę, udało mi się, naprawdę kariera się potem potoczyła super świetnie, niech jakiś inny aktor teraz spróbuje. No i rzeczywiście Bill Skarsgård był naprawdę super. Ten motyw, że oczy się poruszają w dwóch różnych kierunkach, to nie jest komputer, to jest właśnie Skarsgård. On taką ma możliwość. Jak zresztą sam powiedział, trenował to od małego, od dzieciaka, bo w ten sposób chciał straszyć braci. <laughs> Jest wredota, co? No ale rzeczywiście dużo rzeczy udało się zrobić praktycznie niż właśnie komputerowo. Również kiedy założył Bill Skarsgård te sztuczne zęby Pennywise'a, strasznie się ślinił.
To mleczyk. Chyba ostatni w sezonie.
Po prostu masakrycznie to wyglądało i Andy Muschietti, reżyser, powiedział, to rzeczywiście wyglądało dobrze, super, świetnie.
Podoba mnie się to.
Dodawało mu takiej demoniczności, takiego wyglądu potwornego, upiornego, więc stwierdził, to będzie jeszcze dobre, to będzie jeszcze lepsze, to rzeczywiście sprawi, że będzie super ekstra fajnie. Gdy już kręcono film, to reżyser stwierdził, ok, będę trzymał Billa Skarsgårda z dala, na uboczu od dzieciaków, żeby rzeczywiście ich nie straszyć, nie będą go widziały, dopóki nie będzie w charakteryzacji, nie będzie pierwszej sceny, kiedy on rzeczywiście ma się pojawić. No ale dzieciaki, no nie, spokojnie, my jesteśmy profesjonalistami, my jesteśmy zawodowcem, dokładnie wiemy, że to jest facet, że to jest aktor przebrany i tak dalej, i tak dalej. Okej, no więc Andy Muschietti powiedział, okej, proszę bardzo, ciach, ciach, no wiadomo, specjalna prezentacja, to jest Bill Skarsgård i nagle dzieciaki, orzesz kurczaki pieczone normalnie, przeraziły się mimo wszystko i później tak troszkę go unikali, nie chcieli specjalnie z nim mieć nic wspólnego. No, jakoś tak się rzeczywiście złożyło. Skarsgård no, nie był z tego powodu bardzo zadowolony, no ale wiadomo, jaka jest sytuacja. Oczywiście w drugiej części to już się troszkę zmieniło, ponieważ dorośli, no przynajmniej nie wszyscy, już się Pennywise'a nie bali. Kiedy przyszło zrobić drugą część, bo jedynka oczywiście okazała się wielkim super sukcesem, no to dzieciaki, od twórcy roli dzieciaków w pierwszej części, poproszono ich, słuchajcie, a kogo widzielibyście, żeby zagrali was w tejże części? Prawie 100% się zgadzało, to co sobie dzieciaki wymarzyły, to wytwórnia też miała jak najbardziej w głowie. Największy tak naprawdę kocioł, najwięcej osób starało się o rolę Michaela Mike'a Hanlona, bo tutaj rzeczywiście nazwiska były niesamowite, bo tylko wystarczy wymienić Don Cheadle, Craig Robinson, Will Smith, Michael B. Jordan, Taye Diggs, Donald Glover, Anthony Mackie oraz Chadwick Boseman. Wszyscy starali się albo byli w kręgu zainteresowań wytwórni, jeżeli chodzi o tęże rolę. Więc rzeczywiście tutaj się działo dużo, dużo rzeczywiście niesamowitych rzeczy. Nie było na początku wiadomo, czy Bill Skarsgård powróci, ponieważ on już powiedział po pierwszej części, że kiedy skończyli robić film, on miał cały czas koszmary, ponieważ on tak wciela się. To jest aktor totalny. Kiedyś podobnie swoją rolę przeżywał Heath Ledger, mowa oczywiście o Jokerze, więc tutaj tak samo było przy okazji Skarsgarda. On powiedział, że no nie wie, zastanowi się, bo no, odkłada się to rzeczywiście nie fajnie na jego życiu psychicznym i boi się o siebie, krótko mówiąc. No, ale rzeczywiście po rozmowach z reżyserem, po namowach wytwórni, domyślam się, że oczywiście, że tak, włoska firma Casucci, Mamona and Schmal musiała się zgodzić. Powiedział, ok, w porządku, dziękuję bardzo, nie ma najmniejszego problemu, ja wystąpię, ja zagram, bo rozumiem postać Pennywise'a i udało mu się. Dodatkowo to, co było zmorą przy okazji pierwszej części, przy okazji miniserialu z lat 90., charakteryzacja. W pierwszej części trwało to około 5 godzin, żeby rzeczywiście Bill Skarsgård był ubrany w te wszystkie rzeczy, żeby nałożyć mu pełną charakteryzację. Tutaj udało się to zbić do 2,5 godzin. No bo wiadomo, ta sama ekipa, dokładnie już wiedzą, gdzie można w pewien sposób przyspieszyć, jakie technologie można zastosować, a poza tym minęło 2 lata od poprzedniej części. No, technologia cały czas się zmienia, zwłaszcza w takich miejscach jak Hollywood, więc udało się to zbić z 5 do 2,5, a to jest dosyć konkretna różnica, bo jeżeli tylko przyjmiesz, że aktor musi się pojawić 5 godzin przed innymi, potem po zakończeniu zdjęć również nie wychodzi sam, bardzo szybko, bo to nie jest tak, że kończą się zdjęcia, on to zrywa. Nie, spokojnie, to są rzeczy przyklejone. I wiem, bo sam przy okazji mojego ostatniego filmu, czyli Dzieciak, nakładaliśmy jednemu z aktorów szramy, rysy, rozcięcia i tak dalej, więc rzeczywiście to jest niesamowita sprawa. Zedrzesz, to zedrzesz skórę, więc to trwa. A tutaj no 2,5 też niesamowite przeżycie, też rzeczywiście sprawa no dosyć długa, dosyć poważna, no ale rola również ciekawa. Gdy już nakręcono ten film, to po zmontowaniu Andy Muschietti powiedział, że on ma ponad 4 godziny. Dużo, co? Jak najbardziej. Ale no, wytwórnia powiedziała, słuchajcie, trzeba to przyciąć, bo to jest za długie. 4 godziny to nikt nie wysiedzi. Nikt. Ja bym wysiedział, ale rzeczywiście Andy Muschietti potem powiedział, marzy mi się coś takiego jak supercut. Czyli żeby wziąć pierwszą część i wszystkie sceny, które wytwórnia kazała mi usunąć, wziąć dwójkę i wszystkie sceny, które wytwórnia kazała mi wyciąć i złożyć to w jeden ogromniasty, wielki film. Domyślam się, że to byłoby ogromne Powiedzmy 8-godzinne dzieło. Tak naprawdę książka Stephena Kinga ma 1138 stron, więc rzeczywiście można by tam wiele rzeczy zawrzec. Mam nadzieję, że jakiś taki supercut się pojawi na Blu-rayu czy DVD, chociaż akurat to już byłoby najlepiej na Blu-rayu HD Ultra Extra Super, żeby to wyglądało niesamowicie i bardzo, bardzo chętnie bym taki film zobaczył. Oczywiście, że tak. Jeszcze co zmieniło się względem miniserialu, kostium Pennywise'a, który tutaj widzisz, jest on niemalże identyczny do tego, jak jest w książce. W miniserialu to troszeczkę zmieniono, pokazali go inaczej. Tutaj to jest tak, jak rzeczywiście Stephen King sobie wymyślił, Stephen King sobie zamarzył. Zamarzył sobie również, żeby słowo fuck pojawiało się dosyć często i tutaj pojawia się 108 razy. 108 razy dzieciaki, no w tym momencie już dorosłe dzieciaki bluzgają, w tym momencie rzeczywiście takie się rzeczy dzieją i to jest koniec, ale trzeba by na pewno, ponieważ oczywiście, że tak, zarówno Andy Muschietti, jak i Bill Skarsgård stwierdzili, a ja bym chciał zobaczyć, w którą stronę ten Pennywise podążył. No bo my niby pokonaliśmy go jako dzieciaki, powiedziała obsada, potem jako dorosły, ale tak naprawdę czy on zginął? Bo teoretycznie jest mnóstwo materiału, który nie był wykorzystany. Wiemy bardzo dobrze, że z półtorej strony książki można zrobić cały 3-godzinny film. Było już to udziałem m.in. Petera Jacksona, więc czy coś takiego nie powstanie? Jak mawia Piotr Bałtroczyk, śmiem polimeryzować, gdyż te trzy części, te trzy filmy oczywiście, jak do tej pory zarobiły ponad $1 miliard na całym świecie i są to ogromne pieniądze, a wytwórnia, dokładnie wiesz, tutaj się musi zgadzać, więc wydaje mi się, że jest tylko kwestią czasu, kiedy panowie Skarsgård oraz Muschietti usiądą razem przy stole i powiedzą: słuchaj, mamy na to tyle i tyle kasy, tyle i tyle czasu, mamy carte blanche, lecimy z koksem. Bardzo bym chciał. Bo oczywiście, że tak. Ja takie rzeczy lubię, uwielbiam, kocham i mam nadzieję, że w końcu dostaniemy ten supercut z pierwszych dwóch części i trzecia część również się zmaterializuje. A jeżeli nie było Ci dane zobaczyć ani miniserialu, ani tych części, w opisie będzie link do tychże filmów, możesz sobie zobaczyć, sprawdzić, jak to no, od miniserialu już minęło w tym momencie 31 lat, rzeczywiście, więc kupa czasu. Dwa filmy są nowsze, bo to odpowiednio jest 4 oraz 2 lata temu, więc rzeczywiście technicznie na pewno te nowsze filmy są dużo lepsze, a fabularnie normalnie jest tak, że na końcu, kiedy jest odcinek właśnie taki z ciekawostkami podsumowujący, mówię od najgorszej do najlepszej. Tutaj byłoby ciężko wybrać, przyznam szczerze. Na pewno dwójka nowa jest słabsza niż nowa jedynka, ale czy fabularnie i ogólnie one są lepsze niż miniserial? Ja pewnie przez sentyment powiem, że nie, ale to już oczywiście w zależności od tego, kto oglądał jaki film jako pierwszy, można sobie powiedzieć, o nie, Tim Curry jest super. Nie, nie, Bill Skarsgård jest super. Nic bardziej mylnego. Obaj są rewelacyjni. Zresztą tak samo jak mój Movemberowy zarost, cel szczytny, charytatywny, więc proszę się z tego nie nabijać. I jeżeli ta recenzja jak najbardziej podoba Ci się, to udostępnij ją na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. Z mojej strony przy okazji cyklu to już wszystko. Jak najbardziej za tydzień zaczynamy drogę bez powrotu i wtedy też będziesz Ty oraz inni widzowie tego kanału wybierać, co będzie dalej się działo, jakie inne kultowe horrory będę omawiał. A rzeczywiście możliwości jest, no może nie nieskończona ilość, ale rzeczywiście dużo. A z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i my widzimy się za tydzień.